Ukończenie następnej inwestycji. Mieszkanie 60 m2. Zakres prac: gładzie, malowanie, białe montaże, przenoszenie elektryki, drobne prace przeniesienia wody hydrauliczne, łazienka, sypialnia, fototapeta, zabudowa karnisza, gładzie, malowanie, pokój biurowy, gładzie plus tapeta, malowanie, biały montaż, kuchnia, montaż okapu, zabudowa z oświetleniem plus wentylacja. Do dokończenia pas płytek między meblami po stolarce. No i salon, zabudowa karniszy, gładzie. Tutaj dodatkowo tynkowaliśmy sufity.
Montaż dwóch lamp. Inwestor jeszcze nie zdecydował się na zakup. Plus kafle na balkonie. Mieszkanie posprzątane, oddanie. Inwestor zadowolony z wykonanych prac.